Siemanko, z tej strony RivolGaming i...
I GanjaMafia.
Tak. I witamy was w kolejnym odcinku Na Granicy Sześcianów, odcinek, który?
Dziewiąty?
Tak, dziewiąty. Dziewiąty? Dziewiąty. Dobra. Y, jak widzicie, enchantowany łuk mamy. Zapytacie skąd? Y, to my, chyba my mamy wam zadać te pytanie, a nie wy, wy nam.
To jest... To
<laughs> No po prostu, patrzcie, wyłączyłem serwer, czy coś tam, nie, nie, coś tam miałem zrobić. I patrzymy, nie, i patrzymy i taki łuk, bo ja łuk zrobiłem jeszcze jeden, co nie?
nie, to,
I patrzymy w skrzynce łuk leży zaenchantowany.
to ja go znalazłem, bo, bo Rivol padł i coś tam się stało. Dobra. Yy, my, ale...
Zresztą sami nie wiemy.
Dobra, koniec pogadania.
O, melon, melon!
Jakaś
Dobra, my, chwila, bo ja tutaj Skype'a mam włączonego i YouTube'a, to ogarnę trochę, chwila. Tutaj dałem okienko. O, i kurde, muszę jeszcze krzyczeć, żeby... O kurde, nie. I muszę G U I zmniejszyć. No żal, znowu, co jest z tym Minecraftem? Kurde, na spontana znowu kręcimy, żal. Co nie? Jutro będzie... Yy, jutro, kurde. Będziemy losować yy, w następnym odcinku... O, balkon zrobiłeś, ładnie.
Prowizoryczny.
Kurde, prawie spadłem. No. Dobra. W kolejnym odcinku będziemy... Um, co będziemy robić?
Nie wiem.
Losować ludzi, którzy komentarze stawiają, nie? Jakie fajne.
Czemu jesz zupę pałeczkami? Lol.
Nie wiem, dobra.
Suchar.
Tak trochę suchar. Jesteś suchy.
No bo, no bo ja,
A ja mokry. Dobra, więc ja nie będę marnował czasu i lecim na dół, bo ja miałem lecieć na dół, nie? Kubuś. Mam kobla. Lecim na dół, lecim na dół. Tak, Kuba?
ja proponuję, że, no tak, ja jeszcze proponuję, żeby zrobić jakieś tam pięterko na dół. E, czekaj. Kurde! LOL!
Wyło, wychodź z gry, wychodź z gry!
Dobra, wpisz T P dla mnie. E, wej, wej.
Chwila, tylko ja wejdę na górę. Kurde, prawie spadłem. Tak, cheatowany Minecraft normalnie. Chwila, tylko będziesz musiał shifta zrobić, bo... A jeszcze nie wbijaj! Bo ja muszę tutaj dorobić, to wtedy tu ci tepniesz.
Bo ja wpałem ciebie i spadłem, lol. Shift.
No ale ty pro jesteś, naprawdę.
Nie wiem, ale...
Dobra, dobra. T P G na Mafia piętnaście, Dubek do dwa jeden. Dobra, trzy, cztery. Jesteś?
Jest. Uff.
Wow, ale dirta, co?
Dirt. Dobra, czekaj.
Dircie jest moc.
Bo w dirt jest siła.
O, w dircie jest moc. Myślałem, że znowu spadłeś, lol.
Mm. E, masz kobla?
Znaczy, w skrzyni jest, bo zostawiłem tam. Abyś mógł nakopać, bo i tak ty masz więcej F P S-ów.
Ja będę kupał kobla. Nie, zaraz ja tam zrobię jakieś schodki na dół. Takie profesjonalne.
Ej. Kurde, jak ja to, to będę, jak ja nie mam tego.
Dobra.
Yy, dobra. Lol. Tak więc będę...
Ej. Ej, Kuba, dałbyś mi trochę, no jakby to powiedzieć, kilof byś mógł mi dać?
Co? Pożyczyć? E, no ja na dole jestem. Cieciu.
To czekaj, ja sobie wezmę, cieciu.
No jak ja już mam. Tak.
To sobie wezmę, bo tam był.
Ja...
A jak ty na dole? Jak ja cię nie widziałem?
Jak jestem na dole, bo ja spadłem.
A spoko.
Lol.
<laughs> E, chwila, co ja miałem zrobić? A, troszeczkę kobla wziąć. Na górze powinien być.
Jak ja mam kogoś?
No nie! Słyszysz?
No.
No nie słyszysz w tle?
A. Jedź.
Dobra, pewnie tego nie będziecie słyszeć, ale ja sobie mikrofon trochę odsunę, żeby, żeby słabiej było słychać to. Tak, okej. Myślę, że i tak będzie słychać, ale kurde no. Chwila, ja zrobię cięcie. Okej, już jesteśmy. Chwila, muszę tylko zobaczyć czas.
Chciałam sobie...
Cztery minuty. Spoko.
Chciałam game moda sobie wpisać, ale lol.
Nie! Co ty mnie tu? Ej, Kuba!
No bo nie mogę... <clears throat> Czekaj.
A, masz kilof, spoko. Dobra. Musiałem drzwi zamknąć od łazienki.
<laughs> Lol.
A, to schody zrobiłeś, lol.
Bo jestem pro. Dobra.
Tak.
Czemu tak cicho siedzimy? Dobra, weź wiaderkiem tutaj wodę to, bo...
Tak. Nie. Spoko. Kurde. Spoko.
Mhm. Bo my jesteśmy fajni kolesie, ha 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 ha, a wy nie, nie, że to widzowie.
Jesteście, jesteście wiernymi widzami. <laughs>
Bo, bo wy jesteście małe dzieci.
Co? <laughs>
Małe dzieci! <laughs> Dobra.
Sadzę w dupę dzieciom normalnie. Ej, Kuba, musisz mi dać troszeczkę kobla, jak masz. Masz trochę?
Weźcie.
Chociaż na, na dziesięć może być.
Dobra, masz. Wszystko. Ja idę ko- kupać kobla.
Dziemneki. Dobra, ja tutaj... Bo... Uważaj, bo ja tu niszczę. O kurde, uwaga.
Cześć, ja idę się pobiję chwilkę z potworkami, bo i tak...
Ej.
O, siema zombie. Siema. O lol,
Tu uwaga, lawa, wiem. O tutaj właśnie chyba.
siema.
Spoko. Rozwój, nauka.
Dla mnie się wydaje...
Troszkę myślenia.
Mimo, że zrobili... Mimo, że zrobili... Kurde! Dobra, weź tepnij mnie.
Uwaga. Nie, woda. Spoko. Weź chwilę.
Ale to...
Chwila, jeszcze nie. Tylko pójdę.
Stracę tylko kilo, dobra.
Nie, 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 stój.
To kilo tylko stracę. Dobra.
Dobra, trzy, wiej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Stój, szukam.
No.
Czekaj, szukam serwera.
<laughs>
Dużo ich mam. Dobra.
Kurde, oplułem mikrofon.
No już, no już, koszyku!
Sześć. O, spoko.
Lol.
Padłeś? Ale mam twój kilof.
Nie. A to dobrze. <laughs>
To ja ci tu rzucam, nie? Rzucam ci kilofek. Baby. Pum, pum, pum.
Piździu.
Cześć. Sama ty.
Lol. <laughs>
Lol, ile tu dirtu? dwadzieścia jeden aż mam.
No to, y, oj, to ja już wiem, mam już na następny odcinek, co będziemy robić.
Bo piętnaście odcinków będzie, jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego.
Specjalno, no, zrobimy ten, y, platformę taką, wiecie, taką platformę na specjalną.
Nie platformy, tylko że mają potworki się spawnować i tyle. Więcej nie trzeba gadać.
Nie, to nie, to ma, ja, ja, też platforma jest zrobiona, ciciu.
No ale to nie będą się spawnować, trzeba większe. trzydzieści ko-, y, tego mam.
Idź tu.
Kurde, deszcz pada, wiesz?
Foch, e, lol.
Nie, po tamtej stronie pada. Jak pada deszcz, to niestety musimy się wysp-, O, ale potworów! Weź, Kuba, możesz wyjść na chwilę z serwa? Bo wiesz, że ja lepiej nie będę wychodził, bo I P będą widzieć. Dobra, ja idę spać.
Dobranoc.
Dziękuję. Siedem. Spoko.
Już?
No.
No tak. Tak, to ja będę kupał kobla.
Czekaj, jeszcze nie, bo ja tu muszę coś naprawić, spoko?
Mhm.
A, tu już postawiłeś to. No dobra, to możesz kopać. Cześć, mam na imię Oksana, a ty?
Ech, nie?
<laughs> Nie, dobra. Co jak będę?
Buchałkę. Lol. E. Oglądałeś tę buchałkę?
No, głupie. Ale co ty reklamujesz?
Głupie.
<laughs> Nie reklamuj.
Ale to jest buchałka. O.
Dobra, ludzie, yy, sprawdzimy, jak ten balkon się sprawuje u Kubusia. Play.
Brzydki.
I weź tutaj trochę, trzeba słupek zrobić słupek. Nie, no spoko. Mi się podoba. Pum, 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 pum.
Epickie. Lol, się poparzyłem. Mam moje kuku, no.
trzydzieści, trzydzieści jeden mamy tego. Się, jak to się zwie? Dir, dirta. Kurwa. Dobra, więc osiem minut. <laughs>
Ale to zaraz będziemy kończyć.
No, niestety. Odcinek.
Bo nudny odcinek. Bo tylko to mieliśmy w planach tylko na ten odcinek, że zrobimy tutaj. Oj, weź, weź przerwij na chwilę, ja muszę.
Dobra, jesteśmy, bo Kuba miał problem yy, prywatny.
O, mój stary przyszedł.
Musiał kubkę zrobić. <laughs> Zdrową kubkę.
Taką zdrową, pyszną.
Kurde. Gretka. <clears throat> Tak.
Mhm.
Nie, to jest głupie. Chwila.
Lol. Dobra, ja tu będę kupał kobla.
Wiesz co? Za dwie minuty kończymy.
Spoko. I tak sobie.
O lol, było tyle potworków, pamiętasz?
Mhm.
Inte, inte.
A, o, czekaj.
Dobra, na następny odcinek powiemy, że... Bo, bo chyba nie będziemy tak chodzić, to ja już będę z, zrobię płotki, to może właśnie w tym odcinku, to potem dokończymy tylko. Masz trochę drewna? Masz, na pewno.
Y, ja nic nie mam.
Masz.
Ja nic nie mam.
W plecaku, znaczy w tym. Dobra, stak.
Ja je po ogórki.
Po górki idziesz?
Ty won. No, na ogórki. Kiszone.
A, myślałem, że po ogórki idziesz. Kurde, pierdzielną.
Lol, jak palił. Ale urwał, prawda, no.
Nie?
Patrz, dziurę.
Urwał aż, aż, kurde, dirt, dirt, nie, to głupie było. Ej, masz trochę, y, kurde, po co ja się pytam, jak to jest tutaj?
Daj mi kłobla.
A ja nie mam kilofa. Kilofu, kilofa, o mam, spoko. Idzie. Nie mam kobla, ty masz. Poker face. Masz może siekierę? Bo...
Siła siekiera.
Masz?
Czekaj. Nie mam. Nie, jest w skrzyni.
To weź, możesz dać?
A grzyb... A grzyba chcesz?
Grzyba nie chcę. Mam na nodze, nie muszę.
A grzybem?
Nie. Cześć, mam na imię Urszula, ty, Roxana.
No to grzybek.
Bardzo mi miło. Y. <laughs> To jest fajne.
Grzybek. Bo ty grzybek jesteś.
Chwilę, ja tu zrobię... Wiesz co, Kubuś?
Mówię, ciemno.
Ja tutaj... No to tak o, dokończymy to w następnym odcinku. Ja już tutaj trochę powiększę to. Coś takiego zrobię. Kurde. Masz może jeden kobla?
Nie. Jak wcale nie.
Nie, straciłem. Dobra, spoko.
Nasz symboliczny grzybek.
Nie, znowu stracę. Żal. Głupi jestem, nie rosnę.
E, gdzie mój grzybek? Grzybek mi nie frajer.
Frajer!
Pompka.
Jest, dobra, mam. Dobra, więc yy, tak o. Czekaj, ja tu tylko zrobię, tak? Coś takiego. I już możemy się żegnać powoli. Więc masz trochę kobla? Chociaż dwa, chociaż jeden. Dobra, tylko nakopię kobla i, i się żegnamy.
No.
Ludzie, ludzie, ludzie chudego.
No!
Ludzie chudego.
Kurza, kurza mi Minecraft.
Cipobaks. <laughs>
Śpi ciągle.
Dobra, wiecie co, my tu, my tu, tu i tamto, a filmik nie będzie trwał wiecznie. Dobra, chodź, chodź tu, Kubuś, chodź tu.
Ja chcę za...
Znowu na grzybie?
Ja chcę z moim...
Znowu grzyby? Mogłeś tego innego? Dobra, chodź. Chodź tutaj. Pod grzybem ustaniemy, jak te...
Ja chciałam na niego wbić.
No dobra, chodź szybko.
Chciałam na grzybie. Czekaj, o tu.
Idź na drugą stronę. Dobra. Ej, tak jak ja ustań, tak jak ja ustań.
Dwie strony grzyb. Bo, czekaj, na F pięć.
Dobra, więc trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć.
Dziękuję za uwagę. Drżeść.